Sponsorem programu jest Polska Sieć Handlowa Lewiatan.
Lewiatan, twój dobry sąsiad.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Lewa wymiesza, prawa robi test. Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
No witajcie, kochani ludkowie, w ten mroźny zimowy dzień, a witam dzisiaj z Jastrzębia. Tu przywędrowali my z naszym szlakiem kulinarnym Śląskie Smaki. Dzisiaj będę ważył w hotelu Dąbrówka, kiedy za mną pięknie oświetlony w tle. Będzie smacznie, będzie konkretnie, bo za dwa dni Sylwester i Nowy Rok beztoż nie może być inaczej. Jeszcze ino malutkie zakupy i chytamy się już roboty, no i fajrowaniu. Kochani ludkowie, dzisiaj będziemy potrzebować troszkę mąki. Myślę, że pszynno wrocławsko będzie dobro. Zaraz idziemy na dobre wędlinki, a potem jeszcze reszta. Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Wie pani co, potrzebuję cztery śląskie, widzę, że te aż się tak śmieją.
Tutaj do pana, tak?
Ja cztery takie kąski mi pani do. I tak myślę, że sześć francków, bo też super wyglądają. Fajnie, dziękuję pani ślicznie.
Proszę bardzo. Dziękuję bardzo.
Dzisiaj będzie mi też potrzebny czosnek. Pamiętajcie, żeby to był polski czosnek, modry, a do czego dowiecie się za chwileczkę. Kochani ludkowie, są my w pięknych wnętrzach Dąbrówki. Chciałbym dodać, że zabytkowych, a jest ze mną pani Sonia Stajer. Witam serdecznie.
Witam.
E, pani Soniu, e, pani tu jest odpowiedzialna właściwie e, za ten, te, te, te wnętrza. Tak, jak słyszę.
Między innymi.
Między...
Między innymi za wnętrza, jestem dodatkowo kierownikiem działu wellness i spa, więc wykonuję różnego rodzaju zabiegi, masaże, tudzież zajmuję się marketingiem hotelowym.
O, jak to dobrze brzmi. Ale to...
<laughs>
Dobra, a dzisiaj, dzisiaj słuchajcie, razem sobie uwarzymy danie, które jest na Śląsku e, znane chyba wszystkim, nawet się o nim śpiewa. E, I chociaż są my w restauracji hotelowej, to ostatnio jest taki trend, że właśnie goście hotelowi wracają do tego, co proste. Prostota jest w ogóle modna i tradycja, i zrobimy sobie zwykłą wodzionka. Chociaż troszkę wykonanie będzie hotelowe, bo będzie troszkę takie Rozmaicone, ale to właśnie o to chodzi, żeby było tradycyjnie, ale inaczej. I dzisiaj taką wodzionkę zrobimy. Woda mi już tu, słuchajcie, pytluje i ta woda oczywiście zaraz posolimy, ale najpierw trzeba było przesiekać czosnek i nie wiem, czy pani wie, jak się do wodzionki czosnek sieka, ale trzeba go tak spłaszczyć.
Okej. Ja sobie wezmę mniejszy.
I moja, moja starka mnie zawsze uczyła, że trzeba to posolić i tak se siekać, o.
O.
Tak se siekać i ucierać.
Uwaga na palce.
I trzeba to potem utrzeć na taką miazgę. Właśnie o to chodzi, żeby pod wpływem soli ten czosnek puścił i wydobył cały ten swój, swój aromat. Słuchajcie, woda nam tu pytluje.
Miazga już jest.
Miazga już jest. I teraz proponuję pani Soni, żeby my ten chleb tak zwyczajowo potargali do tego koszyczka, a potem to eno wciepniemy. Właśnie o to chodzi, żeby wodzionka miała taki swojski wymiar, żeby to było taki, taki babciny, taki domowe, nie? Tak, to ja mam prośbę.
A ten smalec kiedy?
No, już za chwileczkę, to jakby pani teraz do końca to potargała, a ja już dom tu tego naszego fetu, fetu ze szpyrkami. Nie będziemy żałować. Na bogato, słuchajcie, ma być zupa. Tak, soli. A ja tu wartko, słuchajcie, pokreja te nasze fajne francki. Takie nie, nie za wielkie kąszki, lekko ich przesmażymy. I to też do takiego fajnego szmaku. Oczywiście w tradycyjnej wodzionce nie było francków, ale tak jak godą, to jest wersja
No raczej nie, bo to chyba zupa dla biednych bardziej, nie?
wersja hotelowo, nie?
Tak mi się zawsze kojarzyło.
Tak, francki się lekko nam zeszklą.
Chlebek gotowy.
Chlebek gotowy. Dodam jeszcze trochę tego, tego fetu. A co, na bogato, nie?
Na bogato.
No i już pomalutku teraz możemy wciepować nasz chleb. Mm, już czuje pani?
Już czuć.
Czosnek. O, miazga super. Odrobinka domy też Maggi. Nie za dużo oczywiście. I pani Soniu, jakbym mógł prosić o posiekanie odrobinki pietruszki. Tak, brązupa możemy wyłączyć. Ja teraz eno spróbuję, czy mamy dość, słuchajcie, czosnku i soli. Mm. Słuchajcie, to jest poezja. Jak woda z solą i z czosnkiem może tak smakować? Ale to jest przede wszystkim smak czasów, jak żech był małym bajtlem. Rewelacja. Zaraz pani spróbuje.
Bardzo
I wciepujemy nasze francki. Tak. Teraz to eno zaferlamy. To co, nalewamy, nie? Słuchajcie, jak tu wonio, jak tu wonio.
Pięknie wōniŏ. Troszka pietruszki. I nojprostszo zupa świata. Jŏ zawsze gŏdōm, że to je tako ślōnsko, ślōnski gorący kubek, bo idzie go zrobić w pięć minut. Słuchejcie, zrobili my tu, w Dąbrówce. Możecie sobie zrobić w dōma, w Nowy Rok tym bardziej, żeby sie lepszy poczuć.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Wodzionka my zrobili, była przepyszno i przyszoł czas na danie głōwne, a pamiyntejcie, że w Sylwestra to musi być dobry podkład, bez to, że musi być kōnkretnie i te dani byda robiōł w asyście szefa kuchni. Je ze mnōm Łukasz Kończak, witōm serdecznie.
Witam serdecznie.
Łukasz, bydymy se gŏdać na ty.
Jasne, jak najbardziej.
No, Łukasz, dzisiaj będzie rolada wołowo, którą macie też w waszym menu szlaku kulinarnego Śląskie Smaki, ale bardzo ważna rzecz, wołowo rolada, bo co niektórzy robią wieprzowe, ale to nie jest to samo, nie?
Nie, nie jest to samo. Smak rolady wołowej jest zupełnie inny jak rolady wieprzowej.
Co niektórzy wybierają wieprzowina, no bo jest tak bardziej miękko, no i troszkę łacniejszo, nie? Czyli, czyli tańszo, ale jednak wołowina to jest wołowina i my tu mamy piękny kąsek, słuchajcie, owięziego mięsa, czyli wołowiny, aż się śmieje, zero żyłek, powiem ci, nie wiem, kto ci to przywozi, ale to pogodomy jeszcze. I teraz bardzo ważna rzecz, kroimy te mięsko nie wzdłuż, a w poprzek, z tego względu, żeby się no mięso fajnie klepało, nie?
Dokładnie.
A jogo klepać byda bez ta folia, bez ten nylon bojtel, żeby się te włókna nie miażdżyły. I teraz troszkę będzie czaskać. Ja zawsze się śmieję, że jak słychać takie czaskanie, to wiadomo, w niedziela ka jest śląsko familio, bo to oznacza, że mają na łobied roladę, nie? Mięso mamy poklupane, słuchajcie, i teraz czas robić filong, czyli farsz. Nie będziemy robić z żadnym mletym mięsem, mnie to szczerze mówiąc nerwuje jak jem, a w środku jest taki karbinadel. To ma być ogórka, cebula, zymft i trochę boczku i wusztu śląskiego. To w roladzie się należy i to też dzisiaj będziemy robić. Mamy też ogórka tu kiszone, już będę kroł kiszone i farsz krojemy Paseczki.
W paseczki.
Jedni też kroją w kostkę, a potem to wszystko łączą. No, to już wedle uznania, ale w paseczki wtedy się lepszy swijo, nie? Te rolady.
Dokładnie tak.
Boczuś, słuchajcie. Mm, zaczyna fajnie woniać ogórka. Wurst śląski, kiedy też w paseczki.
Jeszcze tu pokroję ta śląsko. No i co, już pomalutku, słuchajcie, byda teraz te nasze rozklepane płaty. Teraz to trzeba odpowiednio przyprawić. Korzeni, sol. Normalnie wołowiny się nie soli, ale, ale rolady to jest wyjątek. To jest, to jest wyjątek, nie?
Można, jak najbardziej. Dokładnie tak.
Dobra. I co, teraz to tak do kupy wyferlamy.
Wymieszamy.
Ci, co lubią, czy wolą, mogą sobie to posmarować normalnie tak na świecie, najzwyczajniej w świecie zymftym. My to zrobimy właśnie tak. Wszystko do kupy. No i co, nakładamy, nie? Tak. No i kochani ludkowie, boki trzeba zawinąć. I tak pięknie ta rolada zwinąć. Bardzo ważna rzecz, mamy tu woda, zimna woda z tego, żeby ta rolada troszkę tak wygładzić i pod, pod właśnie działaniem wody mięso się będzie fajnie kleiło. No i teraz najważniejsza rzecz, wiązani musi być biało nić, z tego względu, żeby, słuchajcie, tam w niciach kolorowych jest, jed...
Dokładnie.
o, jest farba, bez to już niedopuszczalne jest, żeby to był właśnie kolor inkszy, żeby to nam nie puściło żadnych chemikaliów i popsuło smaku.
I popsuło smaku.
Ja już se tu rozgrzeję nasz tygiel. Zresztą nie wiem, czy na Śląsku jest potrzeba tłumaczenia, jak się robi roladę, ale jak kier tak prawie nie wiedział, albo robił inaczej, no to my robimy tak. Bardzo ważna rzecz, na maśle jest ten, ten smak.
Jest ten aromat.
Domy jeszcze potem do duszenia, nie wiem, czy ty dowożesz, ja dowiem skóra zawsze z boczku.
Tak. Niektórzy też dają troszkę łyżkę koncentratu dla wzbogacenia smaku i koloru, koloru sosu.
Musi. Ja koncentratu nie dową, co, nie, co niektórzy dowałem cebula, ale powiem ci, żeby, nie wiem, czy ty dowoż, ale ja zawsze rolady troszkę popaprykuję i wtedy kolor jest, ta zołza jest tako, tako ciemno właśnie fajno, nie?
Tak, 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 też. Też jest intensywny, ładny kolor. Dokładnie.
I teraz po wierchu ciutek soli, korzeni i papryka. No to ciepimy nasze rolady.
Dodamy również tej skóry z boczku, o której wspominałeś.
Domy, domy, bo to jest właśnie całą woń zołzy. No i teraz rolady trzeba najzwyczajniej w świecie przybrunocić.
Także proszę cię bardzo.
Z jednej i z drugiej strony, potem podlejemy wodą i one się będą dusić, a my zaczniemy robić modrą kapusta. Bo klusek dzisiaj macie gotowe, nie? No, powiemy, wiadomo jak się robi, <laughs> ale kto nie umie na Śląsku robić klusek?
Na pewno są.
Rolady mamy przybrunocone, to co? Trzeba ich podlać, nie? Żeby nam nie zgorały.
Trzeba ich podlać. Dokładnie. Dodajemy?
Wonio, słuchajcie, lej.
Dajemy. Cebulkę dodajemy?
Domy troszkę.
Dodamy.
Żeby tej zołzy było więcej, wlejemy ciut więcej.
Ja, ja. I słuchajcie, te nasze rolady tak z półtorej godzinki to już muszą tu posiedzieć. Domy te pół cebulę, troszkę to posieką. Cebula dawa w ogóle sosom, zołzom dawa taki charakterystyczny, ciekawy smak. Przykrywamy. Teraz półtorej godzinki tak to będzie musiało tu posiedzieć, wołowy troszkę dłuższy, ale za to potem jaki będzie dobre jedzonko. No to co, my zaraz chytamy się kapusty, nie?
Dokładnie.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Rolady nam się pięknie duszą, a słuchajcie, a my sobie teraz uwarzymy modro kapusta, włączają, jest już pokrążano. Wody nie za dużo, nie? Żeby tak ino przykryć ta pokrążana kapusta. Dowoż liść, liść, ziele.
Tak, tak, liść laurowy oczywiście, ziele angielskie, bardzo ci proszę.
To musi iść, słuchajcie. To oczywiście nada takiego fajnego woniu.
Jest nieodzowne w modrej kapuście, także to musi być zawsze.
Dokładnie, dokładnie. I troszeczkę soli. I niech się kapusta, słuchajcie, poważy. Mamy to włączone. W międzyczasie pokroimy sobie boczek i cebulka.
I cebulka.
Dobra, to ja... Boczek oczywiście w kosteczka, z tego względu, że będziemy ją skwarzyć na szpyrki i tym będziemy maścić nasza kapusta.
I ważne jest to, żeby z boczkiem podawać kapustę na ciepło.
Dokładnie, bo jak docie na zimno, to potem ten tłuszcz wylazuje, jest taki biały osad, a
Będzie na wierzchu.
i cebulę tak. Czekaj, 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 ale dosz do tego?
Cebulę razem. No, z boczkiem nie, niech się zakwierczy, a potem damy jeszcze, nie?
No.
Żeby się ładnie zrumieniła.
Dobra. Co kucharz, to jakoś technika, bo ty się zwolennikiem tego, żeby trochę zeszklić cebulki.
Dokładnie. Skarmelizowała się z boczuszkiem y, troszkę bardziej i ona wtedy zostawia taki aromat, jest bardziej intensywna w tej kapuście, jest bardziej wyczuwalna.
Dobra, ale, ale trochę też damy bezpośrednio do kapusty.
Dokładnie.
Dobra. Kapusta, słuchajcie, mamy już odcedzono, a wody było mało, bo niedużo my tam wloli. Teraz zaraz będziemy przyprawiać, szykować ją, ale teraz jeszcze wartko zeskwarzymy te szpyreczki, ale już, już pomału możemy tu ciepać. Daj ta surowo cebula, jodą oczywiście korzenio i trzeba poturlać cytryna, żeby lepszy puściła sok. Słuchajcie, tak jak woniałem tu te rolady, to... Ach, to jest najlepszy zapach, jaki może być. Tak. Cukru, wiadomo, jak cytryna, to też i, i cukier.
I cukier
I za chwileczkę pomaszczymy ta nasza kapusta. Szpileczki mamy wyskwarzone, to co?
do kapusty.
Do kapusty.
I teraz słuchajcie, kapusta nazad na kocher. Tak to trzeba do kupy wyfyrlać, żeby się to przeszło tymi smakami.
Smakiem.
Dokładnie. To co, próbujemy?
Próbujemy.
Próbujemy. Proszę bardzo. Według mnie trochę soli.
Może jeszcze troszkę soku z cytryny.
Sok z cytryny, troszkę cukru i troszkę korzenia. Chopy robią kapusta bardziej wyrazisto, nie? Ja. Tak jak godą, jakbyście robili to z octem, to tak dwie płaski łyżki stykną na tyle kapusty. Ale sok z cytryny to już tak półtorej tej cytryny trzeba dać.
Troszkę więcej zawsze.
No. Ja. I teraz to jest ten smak.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Kochani ludkowie, rolady mięciutki, musimy już ich symnyć z naszego kochra, żeby, żeby nam się nie rozwaliły. I teraz jakbyś to wziął, a Jose, Jose przecedza zołza. Trzeba ich odwinąć. Nie wiem, jak to zrobisz, bo one są wrawe.
Delikatnie.
Jak nie powiem co.
Jakoś poradzimy temu.
Jakoś poradzymy. A Jose tu, słuchajcie, mam sitko, mam kielnia i teraz pomalutku to, co najlepsze, trzeba już teraz odcedzić. I do tego zaraz zrobię zaklepka, mąka, woda. Jedni robią na śmietanie, ja powiem Ci szczerze, na śmietanie ta zuza jest tako, ona i traci kolor, ale też rolady już mają w, w siebie tyle tłuszczu, że jest to
I to zmienia troszkę smak.
zmienia smak, zmienia smak.
Dokładnie.
Widzę, że rolady możesz odwinąć, te dobrze Ci to poszło. A ja teraz zrobię sobie ta zaklepa. Tako nie za gęsto. No i wlewamy teraz do zołzy, kiero mi się tu już, kiero tu pytluje. Jak widzicie, robi się fajno gęsto. To co, słuchajcie, nakładamy. Może i kluski, ja? To czekaj.
Mam piękne z dziurką.
A, z dziurą. Na środek kapusta. Dookoła kluski.
Tak. No i co? Rolada.
Piękną roladę.
Zołza. Bardzo ważna rzecz. Polewamy mięso, nie?
Dokładnie.
Chociaż kluseczki też tam możemy kaźć.
Też ta dziurka specjalnie po to, tej zołzy troszkę tam.
Ta dziurka je... Ja. Ta dziurka je na ta zołza. Słuchajcie, na to jakiś listek i taki zestaw, śląski, echt śląski zestaw zrobili my razem z Łukaszem. Ślinka cieknie, ja już też przełykam. Dzięki bardzo.
Dziękuję również.
Po wodzionce i po roladzie musi być też echt śląski deser i będzie to szpajza czekoladowo, aby dają robić w asyście pani Marty Kądzielnik. Witam serdecznie. Pani Marta e, jest tu menadżerem i odpowiada też za, za to, żeby pięknie wszystko wyglądało i, i nie eno, ale też za to, żeby e, było słyszeć co nieco o hotelu Dąbrówka.
On tak. Mm. Jestem marketingowcem i specjalistą do spraw wizerunku.
Pięknie. A y, że macie w waszej karcie y, też szpajzę czekoladową, ona już tu jest zrobiona, ale ze względów, słuchajcie, technicznych, y, tu w Dąbrówce podowo się tako szpajza trochę, która nie jest do końca szpajzą, z tego względu, że nie robi się ją na surowych y, jajkach.
Trochę oszukałem. Żółtka.
Ze względów oczywiście bezpieczeństwa, ale my dzisiaj zrobimy taką tradycyjną, tak jak się to należy, do której potrzebujemy ino pięć jajec, mamy już osobno białka i żółtka, pięć łyżek cukru, pięć łyżeczek żelatyny, dwie łyżki e, kakao i mamy też tu zrobiony mus e, truskawkowy z pozimek, tak po mojemu, e, bo tu się właśnie podoba z takim musem.
Kakao.
To co? Chytamy się roboty.
Bierzemy się do roboty.
Najważniejsza rzecz, pani Marto, e, przede wszystkim troszeczkę wody zaważyć. Już zawrała i teraz mam prośbę, żeby tą fyrlaczką, ja tu pani wsypia e, pięć łyżeczek żelatyny, rozpuścić ta żelatyna. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, żeby to pani tak rozfyrlała fajnie. I potem jak, jak już ta żelatyna się rozpuści, to tak jakby z galaretką, przeleję sobie pani tutaj do tej miseczki, żeby to prędzej wychłodło, bo na, tej, na tym tyglu to nie ma szans.
Mhm.
A ja, słuchajcie, już pomału będę ubijać białka, potem te białka utrwala cukrem. I ubijamy, ubijamy tak długo, aż białka będą ubite na sztywno. Już może pani to przelać. I ja już teraz, słuchajcie, pomalutku wsypuję cukier. Cukier utrwalo.
Żołdka, słuchajcie, szpajza to jest deser, który się robi praktycznie po obiedzie, nie? Czy przy obiedzie idzie machnąć. Pani Marto, i teraz mam ogromną prośbę, żeby mi tu wsypać dwie łyżki kakao.
Ciepły fest.
Mhm, takie już w miarę.
No. O! I teraz tak, dwadzieścia pięć mililitrów spirytusu. Przerobimy wyrazisto. A domy, a co tam?
Na Sylwestra.
Sylwester, słuchajcie. No i pomalutku może mi pani wlewać.
Dobra.
I wartko, wartko przerlamy. No i teraz, słuchajcie, najważniejsza rzecz. Trzeba to eno przelać do naszych pucharków.
Taka porcja na ile wystarczy?
No tak na trzy takie pucharki spokojnie, one są dość głębokie.
Mhm.
Przede wszystkim e, szpajza czekoladową ma to do tego, że ona e, trochę bardziej siedzi niż cytrynowo, ale za to smak jest bardzo fajny, bo tam jest ten spirytus i to, to tak lubi siadać. Tak, i kochani ludkowie, my teraz tym idziemy na chwileczkę do lodówki, żeby nam to stęgło i potem ja spróbuję waszej szpajzy, a pani spróbuje mojej szpajzy. E, z, oczywiście też z musem truskawkowym, porównamy smaki, ale oba będą, założę się, przedobre.
Rączka gotuje, rączka gotuje, tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Ja jeszcze tam jakiś listeczek wciepnę. O. I teraz tak, wy próbujcie moja, ja próbuję wasza szpajza, proszę bardzo.
Jemy.
Wonia cudownie. Mm. Rewelacja.
Ja jem rączkową. Jest bardzo
Bardzo dobra.
I jak?
dobra. Mm.
Przepyszna również, bardzo dobra.
Czuję ostry smak. Myślę, że to
Konsystencja.
Wyra Wyrazisto.
Ten spirytus wyczuwalny. Oczywiście w śląskich deserach.
E, to, to wy se, wy se maszkiecie, słuchajcie. A ja, ja wam chcę tu wręczyć taki mały geszęk. Mamy tu szkloki, oblaty, kopalnioki, no i tak jakby trzeba było na wartko coś uwarzyć, jest też żur.
Żur.
Proszę bardzo, żeby wam się dobrze wiodło w tym dwa tysiące trzynastym roku.
Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo, było przemiło.
Bardzo miło się gotowało.
Tu w Dąbrówce, tu w Jastrzębiu.
Dziękujemy bardzo.
Przyjeżdżajcie, słuchajcie, bo jest klimat śląski, Jest domowo, a my się już widzimy w następnym roku, mogę powiedzieć.
Kosztujcie specjałów śląskich.
Życzymy wam do siego roku, no i przede wszystkim szampańskiej zabawy i żeby was tak głowa za fest nie bolała, nie? W tym nowym roku dwa tysiące trzynastym. Trzymajcie się.
Dziękujemy.
Rączka gotuje, rączka gotuje, lewa wymiesza, prawa robi test. Rączka gotuje, rączka gotuje, tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Sponsorem programu jest Polska sieć handlowa Lewiatan.
Lewiatan, twój dobry sąsiad.